Nie wiem, czy słyszeliście, że w Afganistanie mężczyźni właśnie tracą swoje prawa. Zabrania im się chodzenia w dżinsach, golenia się, zachodnich fryzur. Za co jeszcze można trafić do więzienia? Na przykład za patrzenie na kobiety. Bo teraz mężczyźni mogą patrzeć tylko na swoje żony i na swoje krewne. Nie wolno im patrzeć na kogokolwiek innego. Czy zawsze tak było? Oczywiście, że nie. I dlaczego mężczyźni w Afganistanie mają teraz tak źle? Czy to te niedobre Afganki zabrały im prawa? Bo pewnie wiele osób mogłoby tak pomyśleć, że skoro mężczyźni tracą prawa, jest to wina kobiet. Logiczne, prawda? Logiczne dla wszystkich, którzy wierzą w wojnę płci. Natomiast jeśli chcemy zobaczyć, jak to się odbywa naprawdę, to widzimy grupę trzymającą władzę. I ta grupa zabiera prawa jakiejś innej grupie społecznej. To mogą być geje, Żydzi, to mogą być kobiety, to mogą być kierowcy ciężarówek, ktokolwiek. Jeśli społeczeństwo godzi się na to, żeby dana grupa została pozbawiona praw, to wtedy przychodzi kolej na grupę kolejną. Cześć, ja jestem Voca Ilnicka, przewodniczka po kobiecej seksualności. I dzisiaj Cię zapoznam kobiety wspierające mężczyzn i mężczyźni wspierający kobiety. Dlaczego ta solidarność jest tak ważna? Nie tylko dlatego, że wiele z nas jest w heterozwiązkach i chce dobrego seksu, a im lepszy dobrostan, tym lepszy seks. Też dlatego, że możemy stracić najbardziej podstawowe prawa. I dlaczego o tym mówię? Bo sytuacja mężczyzn z Afganistanu świetnie pokazuje, gdzie oni zrobili błąd. Oczywiście nie chodzi o wszystkich mężczyzn, bo nie wszyscy zrobili ten błąd, ale ci, którzy pozwalali na odbieranie praw kobietom, nie solidaryzowali się z kobietami, które z tygodnia na tydzień traciły coraz więcej praw, nie mogły już studiować ani chodzić do szkoły średniej, musiały zrezygnować z wykonywanej pracy i ostatnio zabroniono im nawet odzywania się na ulicy. Kiedy to wszystko się działo, mężczyźni pozwalali na to. Nawet ci mężczyźni, którym może nie do końca się to podobało, powoli i oni tracą swoje prawa. Mężczyzna, który nie był widziany w meczecie, też może zostać osądzony, bo specjalna policja chodzi do, po domach i szuka tych, którzy są nieposłuszni. No ale możecie powiedzieć, no dobrze, oni zrobili błąd, tylko my mieszkamy w Polsce. No i, no i co? Tu nic takiego się nie wydarzy. Jeśli brakuje nam solidarności, bardzo wiele rzeczy może się wydarzyć. W czasach komunistycznych i jeszcze wczesnych latach dziewięćdziesiątych każda Polka miała prawo przerwania ciąży, a później już nie.
Problem pojawił się wtedy, kiedy wielu mężczyzn, polityków, ale nie tylko, też zwykłych mężczyzn, zaczęło mówić, że no, aborcja to jest babska sprawa. W związku z tym mamy kobiety umierające w szpitalach, a mężczyźni, którzy są ojcami dzieci i może chcieliby mieć kolejne dziecko, mogą się zacząć bać o to, czy w kolejnej ciąży ich żona nie umrze. Wiem, że brzmi to okropnie, ale niestety niektórzy się boją. Tak samo jak niektóre moje koleżanki zrezygnowały z kolejnej ciąży po dwa tysiące dwudziestym roku, bo po prostu chcą żyć. Więc jeśli odebrano Polkom prawa, to co z prawami mężczyzn? Dziś kobieta nie może pójść do lekarza i powiedzieć, że tak po prostu chce się wysterylizować. Mężczyzna może. Pytanie, jak długo jeszcze będzie mógł. Dziś mężczyźni na przykład nie służą w armii. No, jedynie ci, którzy chcą. Natomiast kiedyś to było oczywiste, że każdy mężczyzna w wieku dziewiętnastu lat idzie na służbę. I ta służba dla wielu była bardzo ciężka i to wszystko działo się w czasach pokoju, ale część tych poborowych traciła życie, ponieważ w wojsku była fala, czyli starsze roczniki tak gnębiły młodsze roczniki, że niektórzy z tych chłopaków tracili zdrowie psychiczne albo nawet wybierali zabrać sobie życie. Jak długo jeszcze nie będziemy mieć tej obowiązkowej służby wojskowej? W tym zakresie odbierania praw jednym świetnie pokazuje się coś innego. Jeśli odbierzemy prawo jednej płci, no to druga płeć nie powinna spać spokojnie. Ponieważ jeśli coś można odebrać kobietom, prawdopodobnie można też coś odebrać mężczyznom. Mężczyźni popierający talibów w Afganistanie przez trzy lata czuli się w miarę bezpiecznie. Ale teraz okazało się, że no jednak samo bycie mężczyzną nie sprawia, że są tak uprzywilejowani. I dzisiaj kobiety im nie pomogą, bo są tak bardzo pozbawione praw, że jest to po prostu niemożliwe. I pewne rzeczy są nie tyle na przykład dla mężczyzn, co dla ludzi, których stać na pewien przywilej. Wyobraźmy sobie, że na przykład od następnego miesiąca nie będzie można kupić w Polsce środków antykoncepcyjnych, albo mężczyźni nie będą mogli przechodzić wazektomii. Więc może być tak, że kiedyś w przyszłości Jeśli dzisiaj nie będziemy solidarni i nie staniemy ze sobą, to antykoncepcję będą mogli kupić albo rozwód wziąć. Na przykład mężczyźni, którzy należą do jakiejś partii, zapisali się do jakiejś partii, albo mężczyźni, którzy co miesiąc płacą dziesięć tysięcy złotych na daną partię. Świetnym przykładem na to, jak można się wzajemnie wspierać, takim przykładem solidarności jest ta między górnikami i osobami L G B T Q plus z Wielkiej Brytanii, którzy wzajemnie wspierali się w latach osiemdziesiątych. Wtedy górnicy strajkowali, były ogromne zwolnienia zarządów Margaret Thatcher, a osoby L G B T Q walczyły o swoje prawa w Wielkiej Brytanii. Jest o tym świetna komedia, która po polsku nazywa się Dumni i Wściekli i polecam, jeśli chcecie zobaczyć, jak to wyglądało i że jest to możliwe i że ta solidarność pomogła w poprawie życia dla wszystkich obywateli. Jeśli nie wstawiamy się za sobą nawzajem, to możemy się potem srogo rozczarować. Zupełnie jak mężczyźni w Afganistanie. Na pewno znacie ten wiersz. Kiedy przyszli po komunistów, to nie protestowałem, bo nie byłem komunistą. On świetnie pokazuje mechanizmy władzy. Na początku zabroniono edukacji w Afganistanie dla dziewczynek. No, jakoś ludzie to przełknęli. I dzisiaj jest już tam sytuacja, w której bardzo trudno jest wytrzymać. I teraz pomyślmy sobie o tym, jaki komfort życia i jaki komfort seksu miałyby wszystkie osoby w Polsce, gdyby aborcja jednak była legalna. I gdyby kobieta w przypadku zagrożenia życia wiedziała, że każdy lekarz będzie ją ratował. Nasze podstawowe prawa, prawa człowieka, wpływają w ogóle na to, jak się czujemy w życiu, w relacjach, w związkach i w seksie. Czy dobrze myślę, że brak solidarności szkodzi? Że w krajach, w których mężczyźni i kobiety nie pomagają sobie nawzajem, to ich komfort życia strasznie spada. Spójrzmy na Afganistan i spójrzmy też na Polskę.